Witajcie, z tej strony Ludwiczek z kanału Top Top News, a dzisiaj ze mną Krzysztof Radzikowski. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, cześć.
Siemano. Słuchaj, mam do ciebie na początku pytanie.
No.
Czy planowałeś może napisać książkę o kimś, kto pisze książkę? <laughs> Nie no, żartuję, że nie będę cię męczył, żartuję.
Nie, nie, już znam te twoje pytania. <laughs>
Tak serio, czy podniósłbyś mnie na klatę?
Ile ważysz?
103.
No, to z 50 razy.
Tak?
No.
Taką seryjkę? Podnosiłeś kulę cięższą ode mnie?
Wow. To jest 100 kilo to nie są ciężary w strongman, no.
<laughs> Słuchaj, a dzisiaj mam dla ciebie pomysł, na który wpadłem ostatnim razem, po ostatnich wywiadach, że może zrobilibyśmy Top Top News Boxa i obejrzeli zawody strongmanów.
No. To co?
Teraz.
No i? No i?
Co ty na to? No i kozacko.
Dawaj.
Jest jakieś twoje ulubione, które masz? Jakiś zawodnik, który podnosi ciężary, twój ulubiony?
No, włączaj kogokolwiek, wpisuj strongman i jedziemy.
Dobra. To?
No już.
O Jezus, nie mam YouTube Premium.
Też nie mam, trzeba przeczekać reklamy.
<laughs> Dobra, on tak gdzieś połowy.
No, Mistrzostwa Polski.
Mistrzostwa Polski.
Tak jest. Kto biegnie?
Ty biegłeś tam, nie?
Lecą. Nie, to są tegoroczne.
Ty, a ile to takie waży, takie ten?
340 albo 350 kilo.
To ja na śniadanie wpierdalam, jak mam ten masę robię.
Kuba Szczechowski. Kuba Szczechowski biegnie i teraz trzeba przerzucić 4 woreczki przez
Mhm. I to trudne jest?
4,5. O, jest łatwe.
O Jezus, jak on to wysoko rzuca. Ej, ja pierwszy raz to widzę.
No, widzisz? Widzisz? Strongman to nie jest tylko siła, to musi być wytrzymałość, dynamika, wszystko. I dawaj jeszcze jeden. No, co ci tak ręka trzęsie? Kaca masz?
Nie, bo jestem w szoku po prostu, nie?
Dawaj. I hop! Nie.
Ale one mają jakieś różne wagi, te?
Różne wagi. Od 18 do 25.
Ło, no to kozackie, to kozackie.
No.
Co, i to tyle nam wystarczy, nie?
Tak jest.
Obejrzeliśmy bardzo fajny film, a może ja zostanę strongmanem? Mam zadatki na strongmana?
By się rozleciał przy pierwszej konkurencji. <laughs> Chcę ci zaoszczędzić tego, no ja...
Co? Mam cię podnieść teraz? Mam cię podnieść teraz?
Nie, nie podnoś mnie. Nie podnoś mnie, bo lekarze będą mieli kupę roboty później.
Tak? Boisz się? <laughs> U ciebie.
Gipsu może w tym.
<laughs> Mam nadzieję, że cię nie włożą w gips.
<laughs> Na sorze nie starczy. <laughs>
<laughs> Ze mną był Krzysztof Radzikowski z Top Top Box.
Dobra, dzięki.
<laughs> Dzięki.